Dzień dobry i serdecznie witam do dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że trzymasz się dobrze i że zima jeszcze nie spadnie, spadnie do twoje życie, że jeszcze pogoda jest dostarczająca dobra. Um, w Niemiec pogoda, tak jak w Polsce, jest bardzo zimno czas czasem i też w lato jest trochę gorąco, jest trochę ładnie. Ja zawsze bardzo lubiłem um, spędzić czas w Polsce z moją rodziną um, o czasach żniwach. Jak jest, jak pole są bardzo kolorowe, jak um, można pracować na polu. Ja to bardzo, bardzo um, robiłem z dużą radością. Nawet do dzisiaj ja wspominam, jak mogłem um, jeździć traktorem o, przed polu, um, w, w, jak byłem w Polsce. No oczywiście ja wiem, że może twoje życie nie jest we wsi. Może żyjesz w dużych miastach. Może twoje życie jest tak jak moje życie w Niemiec. Jak mieszkałem w miastach, chodziłem do szkoły i uczyłem się. Tam nie było wielka natura, to znaczy przyroda. Tam nie byli, um, było, to tam nie było mnóstwo, um, wiele możliwości um, czuć się z naturą. Teraz ja mieszkam w Sri Lance. W Sri Lance tu pogoda jest bardzo inna niż w Polsce, niż w Europie. Tu zawsze jest słońce. I jak pada deszcz, to, to jest bardzo dziwne, bo może padać dla dwadzieścia minut i już nagle się kończy. Jakby nikt nie był, jak nikt nie padał deszcz. Na jedn, od jedna sekund do drugiej wszystko się może zmienić e, w pogodę tutaj e, w Sri Lance. Ale w Niemiec zawsze ja wspominam, że jak zaczyna padać deszcz, to może się, może trwać cały dzień.
Ten deszcz jest bardzo zimny. Jest tutaj deszcz nie jest tak zimny, bo pogoda jest gorąca, czyli nawet jak um, jesteś na dworze i pada deszcz, nie, nie jesteś, nie czujesz się zimno, nawet, czyli to też jest niedobre dla twoje um, ciało, to nie jest um, bardzo dobre dla ciebie. Um, ale um, deszcz jest bardzo inny, ale tu, tu jak pada deszcz, to pada jak um, tak mocno, wiesz, to jest bardzo dziwne. Ale w końcu e, e, kilka tygodni temu ja też spędzałem jedny, jeden dzień razem jedną z rodziną e, mojego kolega, to znaczy mojego brata tu w klasztorze. On też jest mnichem i my um, odwiedziliśmy, o, my um, byliśmy we wsi u swojej rodziny. I tam miałem możliwość spotykać i e, rozpoznać i porozmawiać się z tymi ludźmi. I ja się dziwno um, czułem, że w końcu, nawet jak może religia jest e, różna, one są buddystka, buddystymi i we wsi moja rodzina jest chrześcijaństwa, one są chrześcijaniny, a nawet jak mm, jedzenie nie jest sama, bo tu zawsze jedze, je, je, jest ryż i w Polsce jest zwykle chleb i ziemniaki, ziemniaki, to znaczy kartofelki. Nawet to, to są różnice, w końcu nie ma tak wielkie różnice. Są same ludźmi. Są same, mają same myślenia, mają same dobrością um, wewnętrznym, e, mają um, kochają swoje rodziny, kochają swoje um, No, żonę i syn i ojciec i, i, i chodzą do szkoły i idą do pracy i mają swoje problemy też. Same problemy niż my, jak, jak my wszystkimi mamy. Problemy mogą być strach, może być co będzie w um, przyszłości, co, co się będzie wydarzyć, co będzie z moim życiem, co będzie z moją rodziną, co będzie z moim krajem. I te wiele pytania, które my też mamy o życie i jak to, jak spędzałem ten dzień, ja się czułem jako, jak być w Polsce. Nie było wiele różnicy. Ja się czułem, że jestem w, w domu, u babciu. Tylko to nie jest moja babcia a o, o sposobie genetycznym, ale jest moja babcia. Um, ja myślę, że jak my możemy przekonać, możemy oglądać przed tej wiele różnicy. Może jest religia, może jest, czyli, czyli to jest kobieta, czyli mężczyzna, czyli to jest stary czy młody. Mamy tak wiele, wiele, wiele um, myślenia, że to są inne, to są, to nie jak mnie, jak ja jestem. Ale ja myślę, że jak, jak, jak stara się rozumieć drugimi, drugi ludzi, będziesz rozumieć, że my wszystkimi jesteśmy tacy same. I będziesz czuć się w domu wszystkimi ludźmi. Wszystkimi. To nie zależy, czy to jest Polak, Polką, albo Niemiec, Niemka, albo Hiszpaniniec. To nie zależy. Wszystkimi mamy same uczucie, same pragnienie, same ból, same szczęście w końcu. I czuć się w domu w każdym człowiekiem jest bardzo wielka radość, bo możesz um, pracować o dobrym dla wszystkimi. Możesz czuć tej miłością, która raz nas wszystko um, My wszystkimi mają wspólnie, wspólnego, wspólne. Jest wspólne, rado, wspólne miłością. Dla mnie, ja zawsze myślę, ja jestem szukaniec prawdy. Nic, nic więcej. Ja nie chcę się przekonać o... Ja jestem... Ja nie chcę się przyznać o, być, o być człowiek religijny, w sensie, że jestem buddyjskim i teraz moja praca jest pomagać buddyjskimi ludźmi. Ja jestem, to jest moja religia i on jest z drugą religii, bo to dla mnie nie jest sens życia. Faktycznie ja chcę tylko rozumieć prawdę i żyć prawdę dla dobrości, dla, dla, dla dobry, dla mnie i dla drugich, dla wszystkich. Żeby um, dla mnie to jest sens życia. Nie wiem, co to jest twój sens życia. Może piszesz mi do komentarzy, jak to uh, myślisz z tym. W końcu chciałem się dziękować, podziękować, żeby słuchałeś, posłuchałeś moje nagranie i życzę ci wiele szczęścia, wiele, wiele szczę-, wiele szczęścia, wiele, wiele prawdy w twoim życiu i wiele miłości w twoim życiu. Dziękuję ci bardzo i do widzenia.